Od jakiegoś czasu noszę się z zamiarem nagrania świadectwa o uwielbianiu, o tym, jak uwielbiam. I tak trochę mi nie wychodzi, bo szukam ładnych słów i chciałabym, żeby to było fajne. I tak jakby też po naszej ostatniej rozmowie doszłam do takiego wniosku, że może to nie musi być ładne i może to nie musi być fajne, bo ostatnio w ogóle nie jest fajnie. Bo cały świat się zmienił, bo wszystkie informacje, które do nas dochodzą, te, które są w mediach odnośnie całej tej epidemii, są raczej straszne, bo jest trudno, bo wszystko się zmieniło. Dzieci, które są w domu, nie chodzą do przedszkola, wymagają jeszcze więcej miłości, jeszcze więcej cierpliwości niż zwykle. A my, dorośli, jesteśmy często przestraszeni tym, co słyszymy i martwimy się i tą epidemią, ale też tym, co będzie po tej epidemii i pewnie o pracę. No i trudno jakby być spokojnym w tej sytuacji, ale ja mam takie przekonanie, że Pan Bóg chce nam powiedzieć, że ja jestem. Ja jestem przy was, ja jestem w waszym życiu i pójdę na uwielbienie jutro, tak jak co dzień. Mówię, że jutro, bo dziś już byłam. I przez te 2 lata, jak wielbię, bo uwielbiam Pana Boga codziennie w swoim pokoju modlitwy już od 2 lat, było wiele takich dni i takich momentów, gdzie szłam na to uwielbienie i uwielbiałam Pana Boga przez zęby, gdzie w ogóle nie chciałam iść na to uwielbienie. Ale zawsze jak się przełamałam, to doświadczałam Jego miłości i doświadczałam Jego obecności, Jego pokoju. I okazywało się, że On jest. Że On jest też w tym, co dla mnie jest trudne, jest w tym, co dla mnie jakby w pierwszym momencie jest niewyobrażalne, że można za to uwielbiać Pana Boga, to On tam jest. Bo On jest i chce być obecny w każdej części mojego życia.
No właśnie. Dlatego zachęcam Was, żeby w tym czasie, szczególnie w tym czasie, mocno zawalczyć o to, żeby mieć swoje miejsce do uwielbiania Pana Boga. Jesteśmy teraz trochę zmuszeni do tego, żeby być zamknięci, bardziej zamknięci w domach. I to jest jakby doskonały moment, żeby znaleźć sobie w tym naszym domu jakieś spokojne miejsce, takie, w którym chociaż przez chwilę nikt nie będzie nam przeszkadzał, wziąć Pismo Święte i stanąć na modlitwie. Stanąć na modlitwie. Jeżeli chodzisz do parafii Świętego Jakuba w Murowanej Goślinie, to na ogłoszeniach mogłeś słyszeć zaproszenie do tego, żeby przyjść na uwielbienie w ramach klubu MAM. Z tego doświadczenia uwielbiania, z mojego doświadczenia uwielbiania, spotykania się codziennie z Panem Bogiem na uwielbieniu, powstała wspólnota. I gdyby tak już ponad rok temu, kiedy ona powstawała, Pan Bóg powiedział mi, że ona będzie dotyczyła większego grona i że będzie skierowana nie tylko do mam, to najprawdopodobniej bym gdzieś po prostu uciekła i powiedziała, że nigdy w życiu się za to nie zabiorę. A teraz mam takie poczucie, że Pan Bóg szczególnie w tym czasie chce szerzej wylewać łaskę uwielbiania i że chce bliższej relacji z większą ilością osób. On chce po prostu razem z Tobą, razem ze mną, razem z każdym z nas przechodzić właśnie przez ten czas, przez każdy czas w Twoim życiu. Chce być bardzo blisko. I dlatego ta strona, i dlatego ta wspólnota, i dlatego ta zachęta do tego, żeby jednoczyć się w uwielbianiu Pana Boga, żeby wzajemnie wspierać się w tym, motywować się w tym, żeby codziennie wielbić Pana Boga. Co trzeba zrobić? Trzeba znaleźć sobie miejsce i trzeba podjąć decyzję, że będę człowiekiem uwielbienia, że będę Ciebie, Panie Boże, wielbił w każdym czasie. I ja się modlę według takiego schematu. Zawsze proszę Maryję, żeby mnie prowadziła. Zresztą ta nasza wspólnota nazywa się Tilma. Tilma to taki płaszcz, na którym Maryja, materiał, z którego był uszyty płaszcz Juana Diego, a na nim Maryja odbiła swoje oblicze w Guadalupe.
I my też chcemy, żeby właśnie na materiale naszego życia Maryja odbijała swoje oblicze tej, która zawsze wielbiła, tej, która jednoczyła się z Panem Bogiem, wielbiąc Go, tej, która napełniała się Duchem Świętym przez uwielbienie. Chcemy tak, jak ona, wielbić Pana Boga, niezależnie od tego, co się dzieje w naszym życiu. Po prostu wielbić Go w każdym czasie. Chcemy się tego uczyć, przynajmniej chcemy próbować. No więc właśnie prosimy najpierw Maryję, żeby to ona nas prowadziła w tym uwielbieniu. Potem przyzywamy Ducha Świętego, po to, żeby się Nim napełniać, żeby On mógł działać w naszym życiu, w naszych sercach tak, jak On chce. A dalej to uwielbienie już po prostu idzie. I na początek proponuję zacząć od dziękowania. Od tego, żeby przypomnieć sobie wszystkie momenty, wszystkie osoby, wydarzenia w Twoim życiu, do tego momentu, w którym jesteś teraz, które wpłynęły na Ciebie, które ukształtowały Ciebie, które sprawiły, że jesteś w tym momencie swojego życia, że jesteś takim człowiekiem, jak jesteś, żeby za to wszystko po prostu Panu Bogu dziękować. I tyle. I wracać do tego pokoju modlitwy codziennie. Być wytrwałym. I na koniec przeczytam jeszcze fragment naszego psalmu. To jest psalm, który Pan Bóg daje mi ostatnio na każdej prawie modlitwie. Psalm 34. Będę wysławiał Pana w każdym czasie, będę Go zawsze chwalił moimi ustami. Chlubię się Panem, niech słyszą to uciśnieni, niech się weselą. Uwielbiajcie ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Zwróciłem się do Pana, On mnie wysłuchał i uwolnił mnie od wszelkiego lęku. Spójrzcie na Niego, a będziecie promienieć, niech wasze oblicze nie płonie wstydem. Oto ubogi zawołał, a Pan go wysłuchał, wybawił go ze wszystkich utrapień. Anioł Pana otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Skosztujcie i zobaczcie, że Pan jest dobry. Szczęśliwy ten, kto się do Niego ucieka. Panie Boże, proszę Cię, wylej ducha uwielbienia na każdego, kto słucha tego nagrania. Niech nasze domy będą pełne Twojej chwały, pełne uwielbienia. Daj nam doświadczyć Twojej miłości, pokoju i daj nam odkrywać Twoje imię, doświadczać tego, że Ty prawdziwie jesteś pośród nas, prawdziwie jesteś z nami we wszystkim, co nas spotyka. Amen.